Gmina Tłuszcz uzyskała certyfikat i została laureatem konkursu Znak Jakości Ekonomii Społecznej i Solidarnej 2019 organizowanego przez Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej w kategorii konkursowej Społecznie Odpowiedzialny Samorząd.
Na terenie gminy Tłuszcz znajduje się pałac w Chrzęsnem. Należał on do rodziny Karskich. To właśnie tutaj swoje prace malował Władysław Podkowiński. Wiele osób przybywało do pałacu w Chrzęsnem na wypoczynek, a także na spotkania towarzyskie. Dzisiaj gmina Tłuszcz oprócz walorów przyrodniczych jest idealnym miejscem do zamieszkania. Bliskość Warszawy powoduje łatwość znalezienia pracy, przez co poziom bezrobocia jest poniżej 10%. Stowarzyszenia są siłą naszej gminy. Jest ich wiele i prężnie działają. To właśnie dzięki nim opieka społeczna może się rozwijać. Popyt na usługi społeczne jest dość duży. Dzięki spółdzielni ludzie mają pracę, seniorzy zapewniono opiekę, a dzieci żłobek. Rodzice w tym czasie mogą iść do pracy.
Spółdzielnia Socjalna Pożytek na co dzień współpracuje z wieloma organizacjami pozarządowymi, jak również jednostkami samorządu terytorialnego, takimi jak przede wszystkim Ośrodek Pomocy Społecznej w Tłuszczu, Ośrodek Pomocy Społecznej w Markach, Stowarzyszenie ABOWO, jak również inne organizacje, które bardzo wspierają nasze działania i pomagają nam w codziennej działalności.
Gmina Tłuszcz jest gminą, która jest bardzo przyjaźnie nastawiona do organizacji pozarządowych. Między innymi w Ośrodku Pomocy Społecznej nasz Klub Integracji Społecznej, a także Centrum Społecznościowe, Klub PIK, Pomoc, Integracja, Komunikacja. Jest to takie miejsce stworzone dla rozwoju organizacji pozarządowych, dla spotykania się grup osób, dla podejmowania nowych inicjatyw. Tutaj spotykają się grupy samopomocowe, tutaj spotyka się grupa rekonstrukcyjna ludności cywilnej Rajski Ptak z Tłuszcza. Tutaj wszystkie organizacje mogą spotykać się, mogą organizować szkolenia, spotkania. Oprócz tego gmina jest bardzo dobrze nastawiona do podejmowania nowych inicjatyw, jakimi są chociażby właśnie Klub Integracji Społecznej czy powołanie spółdzielni socjalnej. Wszelkie te działania są bardzo pozytywnie przyjmowane przez Radę Miasta i Gminy. Mamy duże wsparcie, jeżeli chodzi o radnych gminy, którzy rozumieją rolę podmiotów ekonomii społecznej i rolę organizacji pozarządowych.
Gmina Tłuszcz jest miejscem, które bardzo sprzyja rozwojowi wszelkich działań społecznych. Działamy na rzecz seniorów oraz społeczności lokalnych, odkrywając ich potencjał i angażując je w działania na rzecz gminy. Kluczowym w tej kwestii jest Uniwersytet Trzeciego Wieku, który działa przy Ośrodku Pomocy Społecznej w Tłuszczu. Działa od 2010 roku i corocznie skupia w swoich szeregach około 100 studentów.
W Uniwersytecie Trzeciego Wieku w Tłuszczu jestem od około 7 lat i od początku bardzo mi się ta działalność tutaj spodobała i stąd moje zaangażowanie i aktywność w różnego typu formach działalności w uniwersytecie. Jestem również członkiem Towarzystwa Przyjaciół Ziemi Tłuszczańskiej i takim łącznikiem pomiędzy Uniwersytetem Trzeciego Wieku a właśnie tym stowarzyszeniem. W towarzystwie organizujemy wiele ciekawych wystaw, tym się również zajmuję, więc i spotkań, i różnych imprez, uroczystości. W związku z powyższym jest to możliwość również zaoferowania studentom Uniwersytetu Trzeciego Wieku fajnego, ciekawego spędzenia czasu.
Należę do Uniwersytetu Trzeciego Wieku od 2010 roku. Należę do sekcji tanecznej. Sekcja taneczna ma nazwę Zespół Niespokojnych Nóg. No i jeszcze należę do sekcji rowerowej. Mamy co wtorek sekcję rowerową. Jeździmy, zwiedzamy różne miejscowości w okolicy Tłuszcza.
Jestem studentką Uniwersytetu Trzeciego Wieku już 7 lat. W 2013 roku zaczęłam tutaj spotykać się z ludźmi, zaczęłam po prostu aktywnie uczestniczyć w społeczności lokalnej.